Cześć, witam w kolejnej odsłonie The Long Dark. Jesteśmy na nowej mapce, na torfowisku. Przeszedłem przez to yy, i poruszam się dalej. Chcę przejść przez to torfowisko, włączymy mapkę. To właśnie to jest to miejsce. Um, postanowiłem nagrać to od tego miejsca, ponieważ yy, w jednym momencie mi się nie udało. Yy, I z drugiej strony to miejsce jest bardzo ponure i wymaga po prostu szybkiego przejścia przez to miejsce. Jest to naprawdę bardzo słaba sprawa z tą mapą w tym miejscu. Także postanowię to no, jeszcze raz tutaj jakoś szybko załatwić tą sprawę. No i będziemy podążać dalej. Także nie wiem, co twórcy mieli tutaj na, na myśli, robiąc tego typu mapę, ale no po prostu sprawa jest taka nie za bardzo, jak ja to powiem, no nie za bardzo. Ale to nic. Mam nadzieję, że sobie teraz poradzę.
Cold is making my head feel thick.
Jasne. Nie chciałem wam tutaj tego pokazywać, bo to po prostu nie ma sensu, nie? To byłoby strata czasu tylko dla was głównie, bo
This'll come in handy.
rozpalamy ogień, ogrzejemy się i w sumie przygotujemy posiłek, brzoskwinki i jeszcze jeden posiłek i jeszcze brzoskwinki.
Taka trochę głupia sytuacja, ale w sumie nieważne. W każdym bądź razie ta gra staje się coraz trudniejsza i jakieś takie beznadziejne sytuacje. No ale zobaczymy, jak to dalej będzie. Spleśniałe mięso wilko rzucimy przy okazji. E, nie. Wiem, co ja robię. Aha, brak wolnych miejsc. No dobra. Jemy? Jemy. Dobra. Jeszcze się ogrzejemy i przygotujemy wodę. Bardziej tutaj czekam na to, żeby się ogrzać. Ale w sumie, <laughs> no, generalnie, <clears throat> generalnie jestem troszeczkę bogatszy o to, bo wiem, co się za chwilę wydarzy. I powiem wam, że <laughs> będzie bardzo ciekawie, ale nie będę spoilerował, nie będę spoilerował. Gra po prostu nabiera rumieńców. No, są sytuacje takie dosyć nie za ciekawe, ale Myślę, że jakoś sobie tam poradzimy. Akurat chyba zdąży się ta woda zagotować i się ogrzejemy. Także będzie wszystko w sam raz. Jak tam w ogóle nasze... Jesteśmy przeciążeni, ale to, to nic. Woda niezdatna do picia? Zgasło. Dobra, zostawiam to. Nie mam czasu na to, idę. No i widzicie, na przykład teraz jest w ogóle całkiem inna pogoda. Ostatnim razem jak tutaj szedłem, to była taka zawierucha, że po prostu no... Szkoda gadać. Przyjacielu, zaraz zbadamy, z jakiej odległości jestem w stanie cię trafić. Czyli dosyć sporej. Ale to nie przez niego. Dobra, nie, nie, nie chcę tutaj jego tej skóry. Okolica jest nie za ciekawa. Idzie następny. Chodź, mam tutaj coś dla ciebie. Chodź, przyjacielu. W sumie miałbym dwie... Dobra, chodź. Nie mam czasu na ciebie czekać. Będzie mi tutaj gnojek gadał. Dwa naboje, ale w sumie mam ich trochę.
Tam gdzieś ucieka, chyba go nie trafiłem. Ciekawe, czy jucha jest gdzieś, nie ma. Bo postrzelił, to by się wykrwawił. Zaraz jeszcze go dogonię, to mu sprzedam tam pestkę albo dwie. Tam biega, przestraszony biedaczek. Gdyby ten karabin był celniejszy, to bym mu tam posłał troszeczkę ołowiu. No dobra. Idziemy sobie dalej. Tak naprawdę chyba najgorsze, co może tutaj się przytrafić, to pogoda. W sumie teraz wylosowało mi całkiem inaczej i... A jak trafi się śnieżyca czy coś, to to jest po prostu game over, nie? Jest pozamiatane, jest nie, nie do wytrzymania, nie? O. Puszczamy te... Ta mapka jest po prostu jakaś taka, nie wiem. Nie wiem, po co oni to zrobili tutaj. Tylko chyba, żeby przeszkodzić w rozgrywce.
Mm. Jest następny. Amator przygody. Chodź. O ty gnoju. Skubany, no. Nie trafiłem go, czy jak? Nie trafiłem go. No, to nie jest takie oczywiste, jak się wydaje.
Can't feel my hands.
No, w sumie nic mi nie zrobił, ale trochę mnie tam dziabnął. Zresztą nie wiadomo, czy to jest moja krew, bo naparzałem go tym. Muszę iść tu. Ale gdzie ja tu przejdę? Naparzałem go nożem. O, jest jucha. Uciekał gdzieś tędy chyba. Jest jucha. Tu widzę. Jest, to nie jest moja krew. Zraniłem go. Ej. Ale którędy teraz? Muszę się... Ej. Tam? Ale że niby jak?
Ale jak ja mam tu przejść? Jak ja mam tutaj przejść, że co? Przecież tutaj się nie da przejść. Muszę zejść na dół. Aha, dobra, widzę. Wiem, jak mam zejść. No i trafienie to tutaj nie jest taka... Ale w sumie wystrzeliłem w niego. I co? I z takiego bliska, no można nie trafić. Mówiłem, to już mówiłem w którymś odcinku zaraz na początku, że można nie trafić nawet z bliska. Może za blisko też podpuszczam, ale... Hmm. Morda w celowniku i nie trafić? To jest według mnie też dziwne. Biegnie i ziewa, no dobra. Dobrze, chociaż idę? Dobrze. Temperatura spada. Coś na rozgrzanie by się przydało. W tą stronę. Mhm. Okej. Dobra, idźmy dalej. To jest dziwne. Skoczył do nas i nic nam nie zrobił. A ja dziebnąłem go nożem. Nawet nie musiałem żadnego bandaża używać, nic. Po prostu tylko chapnął nas za rękaw. Ale jego koleżka Polak.
Dobra, coś tutaj widzę ciekawego.
Goddamn freezing.
Zaraz kolego się zrobi cieplej. Dobra. Spokojnie. Lokomotywa. Okej. Wchodzimy do pojazdu. Jesteśmy. Tekturowe zapałki, coś tam. No dobra. Nic tu nie ma. Idziemy dalej. Oh my god!
Oh shit. Look. At the lights.
No kurde. Jest niedobrze. Mam nadzieję, że tutaj
Wait. I'm so cold, I'm warming up again.
Piękna zorza, ciekawe o co tu chodzi.
Is that a campfire?
Szybko. Gdzie ten niedźwiedź? Aha, dobra, jest ten chłop. Mogę się ogrzać. Chwileczkę. Czy ja potrzebuję... No tak, w sumie potrzebuję, dobra. Okej, niech się robi. Zjemy coś. Ogólnie mamy szczęście i to bardzo bogate szczęście. Ten niedźwiedź cały czas tutaj łazi. Gdyby nie ten wagon, pewnie stracilibyśmy życie, bo ten karabin to tam możesz sobie najwięcej tym karabinem. Ja ci nie mogę, ale historia. siedem minut, dziewięć minut, dobra. Ale historia. I jest ta zorza. Patrzcie. Jesteśmy tutaj. Kolejowa stacja napraw. A tu? Mhm. Tam mamy dotrzeć. Okej. Zjedzmy. Zjedzmy. Okej. Woda. Śnieg do stopienia. No bo tego picia ile mamy? W sumie mało. Tworzymy sobie teraz puszeczkę. Okej. Ale nie mamy wody tak naprawdę. Musimy zrobić sobie. Bo inaczej będzie lipa. Nie wiemy, co nas czeka. No i wypadałoby pogadać z tym chłopem. Ale najpierw woda.
A to dopiero ci przygoda. sześć minut do stopienia, a ciekawe, czy musi się zagotować. Grzewamy się. Szkoda, że nie mogę kawy zrobić. Okej. No dobrze. Słuchajcie. Zapiszemy sobie w tym miejscu. Zapisywanie. No dobra. Słuchajcie. Na, na przekór temu, co po prostu się tam wydarzyło, jesteśmy dalej w grze, po prostu kontynuujemy. No, bardzo, bardzo bogate spotkanie z naszym włochatym futrzakiem. No i pewnie tutaj za chwilę dowiemy się kolejnych rzeczy o od tego gościa, nie? Ale ja nie będę was już przetrzymywał tutaj, tylko zaproszę was do kolejnego odcinka na dalsze przygody z The Long Dark. Dziękuję wam bardzo za, za oglądanie, za wspólne spędzanie czasu ze mną i z The Long Dark, z naszym bohaterem, w sumie bohaterami, bo tutaj jest wiele postaci. Jeszcze raz serdecznie pozdrawiam i zapraszam do kolejnego odcinku. Trzymajcie się, cześć, na razie.